Powiatowy Urząd Pracy w Pułtusku wraz ze starostą pułtuskim przy współudziale Cechu Rzemiosł Różnych i Przedsiębiorczości po raz kolejny podjął się zorganizowania targów pracy i przedsiębiorczości. Targi pracy to jedna z najpopularniejszych form promocji, z której chętnie, jak widać, korzystają pracoda- pracodawcy poszukujący pracowników. To również świetna okazja dla przyszłych absolwentów oraz osób poszukujących zatrudnienia, by w tym samym miejscu i czasie poznać oraz porównać aktualne oferty pracy.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi, wszystkim pracownikom Powiatowego Urzędu Pracy, że organizują takie targi. Widać, że cieszą się ogromnym zainteresowaniem, ogromną popularnością. Mamy osoby w różnym wieku, także mam nadzieję, że każdy coś dla siebie dobrego dziś znajdzie w ten piękny, słoneczny dzień.
Targi pracy są jednym z nielicznych przykładów, e, gdzie tak naprawdę pracodawcy wychodzą e, z ofertą, z pokazaniem tego, co potrafią, co mogą, czym się zajmują tutaj na, dla mieszkańców nie tylko Pułtuska, ale i powiatu.